I trzech rutyniarzy zabierze więc do Oslo na Mistrzostwa Świata Werner Schuster. No a my czekamy teraz na skok Piotra Żyły. Miejmy nadzieję, że nie będzie tam jakiejś nierówności na zeskoku, no a najlepiej jakby wylądował powyżej 190 metra. Tam już to lądowanie na pewno będzie w dobrym miejscu. No i tego życzymy Piotrkowi Żyle. Nasz skoczek z Wisły, 24-latek już w powietrzu. No ale ląduje niestety przed 180 metrem. Na pewno wyprzedzi Pascala Bodmera, ale ciężko będzie mu wyprzedzić Richarda Freitaga. Lepiej niż w pierwszym skoku oczywiście, kiedy to Piotr Żyła lądował na 168 metrze. Teraz 174. No ale widać, że nie radzi sobie najlepiej tutaj właśnie na tym obiekcie. Plus 8,3 punktu, a zatem około 0,7 metra na sekundę z tyłu taki wiatr miał podczas swojego skoku Piotr Żyła. Ale cieszymy się, że był w tej drugiej serii. No, wczoraj 60 zawodników, którzy przystąpili do kwalifikacji, 40 zakwalifikowało się do konkursu.